Współpracują. I chyba na tym polega cała prawda.
Tak twierdzi o sobie i tak zachowuje się nowy trener Ruchu Chorzów Jan Rudnow, który przejął zespół po Janie Żurku. W debiucie poprowadził niebieskich przeciw Żalgirisowi Wilno, wygrywając sześć do zera. Jednak bardzo obawia się dzisiejszego spotkania.
Mecz meczowi nie jest równy. Z Żalgirisem było bardzo dobrze. Stomil to zupełnie inna drużyna.
Sędzią głównym dzisiejszego spotkania jest Grzegorz Kasperkowicz z Poznania. Za chwilę początek tego meczu na trybunach około trzech tysięcy widzów. To druga minuta spotkania. Treściński krótko do Szweda. Szwed oddaje piłkę do Treścińskiego. Ten poradził sobie z zawodnikiem Ruchu Chorzów. Jeszcze Treściński nie zdążył. Piotr Matys. Stomil borykany kontuzjami. Nie mogą wystąpić Marzec, Matuk i Ramelis. I duże problemy z obsadą reżysera gry miał przed tym spotkaniem trener Dawidczyński. W rezultacie padło na Orlińskiego, który zastąpił Dariusza Marca. Czternasta minuta spotkania. Chorzowianie. Długie zagranie kapitana niebieskich do Górskiego. Górski dośrodkowuje w pole karne. Tutaj Mariusz Śrutwa uderzył z piszczela. Jednak piłka nie ugrzęzła w siatce bramki Stomilu Olsztyn. W następnej rundzie Pucharu UEFA przeciwnikiem Ruchu Chorzów będzie zespół Interu Mediolan. Może spełni się marzenie Mariusza Śrutwy, by wystąpić na słynnym włoskim San Siro i wymienić się koszulką klubową z którymś z piłkarzy z Mediolanu. szesnasta minuta. Orliński z rzutu rożnego wybija piłkę któryś z zawodników Ruchu Chorzów. Dochodzi do piłki Szwed. Potężne uderzenie niczym z armaty na posterunku Jakub Wierzchowski. Rafał Szwed, pomimo tego, że ma niezaleczoną kontuzję Achillesa, za wszelką cenę chciał wystąpić w tym spotkaniu. Przecież jeszcze nie tak dawno występował w drużynie niebieskich. Zdenerwowany trener Jan Rudnow szaleje na ławce rezerwowych. Tymczasem dwudziesta trzecia minuta spotkania. Z autu gospodarze Biedrzycki, krótko do Orlińskiego. Orliński zbliża się w pole karne do Holca. Holc poradził sobie z obroną Ruchu Chorzów, jednak nie zaskoczył tym strzałem bramkarza niebieskich. Trener Dawidczyński pod wrażeniem środowego spotkania Ruchu Chorzów z Żalgirisem kilkakrotnie z zespołem analizował właśnie ten mecz, obawiając się Przebudzenia Ruchu Chorzów. dwudziesta czwarta minuta, do piłki dochodzi Mamia Jikija. Piłka poszybowała ponad poprzeczką, a na trybunach stadionu w Olsztynie pojawił się tajemniczy wysłannik Interu Mediolan, to ten pan w okularach. Dlaczego tajemniczy? Dlatego, że gdykolwiek ktoś się zapytał, jak się nazywa, odpowiadał incognito. Przed chwilą przepiękne uderzenie Orlińskiego. W Olsztynie wciąż bez bramek. Chorzowianie w tym sezonie bardzo słabo spisują się w rozgrywkach polskiej ekstraklasy. Wygrali tylko pierwszy mecz na inaugurację tego sezonu z Widzewem. Pozostałe mecze kończyły się porażkami chorzowian. trzydziesta trzecia minuta. Ponownie przy piłce zawodnicy Ruchu Chorzów. Mamia Jikija podchodzi pod pole karne. Jikija w tempo do Górskiego. Górski, piłka odbija się od któregoś z zawodników Stomilu Olsztyn. Dotyka piłki ręką, prawdopodobnie Treściński, jeszcze Bizacki chwyta piłkę Andrzej Krzyształowicz. Przyjrzyjmy się jeszcze raz tej sytuacji. Widać, że chyba piłka dotknęła ręki Treścińskiego. Piłka trafia do Dżikiji i strzał na bramkę oddaje Krzysztof Bizacki. czterdziesta druga minuta, z rzutu rożnego Bizacki, krótkie rozegranie, jeszcze Bizacki. Dośrodkowuje w pole karne, był tam Śrutwa, piłka odbiła się rykoszetem od tego zawodnika, po czym uderzyła w poprzeczkę bramki Stomilu Olsztyn. Ruch pod koniec pierwszej części tego spotkania bardziej agresywny, bardziej groźny, jednak nie może umieścić piłki w siatce bramki bronionej przez Andrzeja Krzyształowicza. czterdziesta czwarta minuta, ponownie chorzowianie, Surma w tempo do Bizackiego, Bizacki do Śrutwy, niewiele brakowało, ładna, składna akcja piłkarzy niebieskich, jednak znów bramki nie ma. Końcówka pierwszej części tego spotkania, tym razem piłkarze Stomilu, Holc do Matysa, broni golkiper chorzowian. A na trybunach pojawił się były piłkarz Stomilu, Jacek Hańko. Posłuchajmy, dlaczego nie jest teraz w Bremie.
Załatwiam wszystkie formalności, aby odejść z Werderu Brema. No i mój menadżer jest na dobrej drodze znalezienia dobrego klubu, może w Polsce albo za granicą.
Druga część tego spotkania, siedemdziesiąta druga minuta. Strzelał Maciej Mizia, piłkę z linii bramkowej wybił Andrzej Krzyształowicz. Protesty Macieja Mizi, który zmienił w drugiej części tego spotkania Mariusza Śrutwę.
Maciej Mizia twierdzi, że piłka przekroczyła linię bramkową, że Andrzej Krzyształowicz nie zdążył. Tymczasem powtórka pokazuje, że bramki nie było. Andrzej Krzyształowicz to jeden z najstabilniejszych punktów olsztyńskiej drużyny, a ta akcja to najciekawszy fragment drugiej części tego spotkania. Stomil po raz dwudziesty czwarty niepokonany na własnym stadionie.
Może dzisiaj to troszeczkę mieliśmy słabszy dzień, ale każdą zdobycz punktową.